Siemanko, z tej strony Taczkowy i dzisiaj nagramy unboxing i recenzję mikrofonu Superlux, to znaczy Superlux E205U MK2. W zestawie za około 330 zł dostajemy mikrofon, stojak, popfiltr i koszyczek. Ok, więc na pierwszy rzut leci mikrofon. Zobaczymy, jak to jest. No, pudełko jak pudełko. Widać, że jest kompatybilny z Maciem i Windowsem. To jest druga generacja tego mikrofonu. I tak. Jakiś jest ładny pokrowiec. Ładny pokrowiec. Superlux napis. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Jest tu jakiś trójnóg. No i kabel USB do mikrofonu. W pudełku mamy jeszcze podpałkę do grilla, podpałeczka i fajną piankę, którą można wykorzystać jako mały kawałek pianki akustycznej. Nie no, żartuję, ale jako tako pianka jest. Ok, pokrowiec i w pokrowcu już, jak można się domyślić, jest mikrofon. Ok, jest to czarny mikrofon z głośnością do słuchawek, których tutaj jest wejście. To chyba można zamontować na trójnogu albo na tym statywie. No, wygląda bardzo ładnie. Ok, więc tu mamy trójnóg, który można rozstawić, którego i tak nie będę używał, bo przecież jest od tego statyw. Ok, no i ostatnią rzeczą jest kabel z tego pudełeczka. No i kabel jak kabel USB. To wejście nie wiem, jak się nazywa, to jest USB to host chyba, czy to device, nie wiem. W każdym razie mamy kabelek, żeby podłączyć mikrofon. Kolejną rzeczą jest statyw. Z jednej strony mamy napisy po angielsku, z drugiej po polsku i w pudełku znajduje się tak zwane imadło, żeby statyw do biurka na przykład przymocować.
No i samo ramię statywu. W pudełku nie ma już nic. No i miejsce, żeby wsadzić mikrofon, którego tak nie będziemy potrzebować. Ok, więc imadełko i sam statyw prezentują się mniej więcej tak. No, można go rozłożyć, jest na sprężynkach fajnie. I tak z tej strony wkręcamy go tutaj, do tego imadełka, a z tej strony jest miejsce na koszyczek lub mikrofon. Sorry za pomyłkę, tą część wkładamy do imadełka, a do tamtej przykręcamy koszyczek. Ok, więc statyw już jest przytwierdzony do biureczka, za chwilę zobaczycie, jak to wygląda w całości. No a teraz widzicie, że mogę go puścić, to znaczy nie widzicie, że go puszczam, ale widzicie, że ładnie, ładnie wszystko chodzi. I tutaj ta końcóweczka zawsze jest jakby w jednym poziomie. Cały czas się obraca, nie wiem jak to jest zrobione, ale naprawdę fajnie, bo mikrofon się nie będzie obracał. Ok, więc tak wygląda statyw. I tutaj można przykręcić ten uchwyt. No ale jak wiadomo, my będziemy mieli koszyczek, to uchwyt jest niepotrzebny. Ok, więc ostatnią rzeczą jest koszyczek plus granulki pochłaniające wilgoć. I do koszyczka będziemy wkładać nasz mikrofon. Ok, z racji tego, że no mikrofon będziemy mieli na koszyczku, to tej części tutaj nie potrzebujemy, więc ją wykręcimy. Weźmiemy i odłożymy na bok. I tutaj jak widać jest jeszcze jedna część, której też nie potrzebujemy, więc ją sobie wykręcimy. No i teraz mikrofon będzie w koszyczku. Z racji tego, że tutaj jest to pokrętło od głośności, to jakby do koszyczka dalej tego nie włożymy, ale jeszcze zobaczymy, co da się z tym zrobić. No i ostatni jest pop filtr w pudełku, folia i sam pop filtr. No i w pudełku już nie ma nic więcej. Pop filtr od Mozosa, który będziemy zakładać na nasz statyw od mikrofonu. Ok, więc tak się to prezentuje. Pop filtr jest założony na statywie, koszyczek i mikrofon. No co prawda trzęsie się, bo no mikrofon ma tutaj to pokrętło od głośności, ale jako tako trzyma się w tym koszyczku.
Pop filtr też spełnia swoje zadanie, więc teraz przejdziemy do testu. Ok, więc mikrofon w miejscu, w którym ma być, prezentuje się mniej więcej tak. Jest podłączony do kompa. Jest na statywie. Na statywie jest pop filtr. No. Mikrofon działa z tego, co widać. Z tyłu można podłączyć słuchawki, ale wejście to jest teraz zablokowane przez koszyczek, więc kiepsko trochę. I siedząc mniej więcej w tym miejscu nie przeszkadza zbytnio, więc jest spoko. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu, który entuzjastycznie oklaskiwał przeliteralizowaną i przekarykaturalizowaną sztukę. Konstantynopolitańczykiewiczówna. Czarna krowa w kropki bordo gryzie trawę, kręcąc mordą. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu, który entuzjastycznie oklaskiwał przeliteralizowaną i przekarykaturalizowaną sztukę. Konstantynopolitańczykiewiczówna. Czarna krowa w kropki bordo gryzie trawę, kręcąc mordą. Ok, więc podsumowując, mikrofon nagrywa bardzo dobrej jakości, szumu nie słychać prawie w ogóle, wręcz nie słychać. No i jak za tą cenę, to uważam, że to jest naprawdę dobry zakup.